Książka nazywa się Trap, ja się nazywam Marcin Sendecki. Program. Jak nazywa się sztuka? Sztuka nazywa się Tragedia warzyw. Występują warzywa oraz ptak ortolan, który wzrusza do łez. Dryf i traw wyczyniają brewerie, grok na brygu, pietruszkowe nimfetki. Nowoczesny humanizm zawiera się w kwestii selera. Nie napijesz się wody z tej studni, na stronie pomidor ma mokry nos. Wiązanka. Taniej nie będzie. Trzeba rozbić namiot przy stoliku, ruszyć po lód oraz przyległości. Weź kredyt, weź kredyt, weź kredyt. Nie robi się tego po nocy. Z podniesioną głową i halogenem w podbródku zgubiłem wypukłą kartę debetową. Nie może to być? Poprawka na wysługę lat. W określonych warunkach roszczenie o zwrot przedmiotu w stanie niepogorszonym wymaga stawiennictwa świadków. No więc chciałem powiedzieć to i to i to. Na nabrzeżach. Miasto rządzi się samo. Ojcowie miasta, stosownie przebrani, od miesięcy nie wychodzą z wody. Burmistrz to lewiatan, niżej stoją delfiny i tak dalej, aż po morski drobiazg. Konserwacja ich strojów rozwiązuje problem bezrobocia. Z domów wychodzi się wcześnie, żeby jak najwięcej zażyć kontaktu z bliźnimi. Koronkowa robota, orzekł wizytator i rozdaje przechodniom używane palmtopy. Niektóre mają kształt flądry. Tymczasem na telebimach powtórka ulubionego w mieście serialu o chłopcu z bosakiem. Brama, podwórko, plaża, brama i panorama miejskiego cmentarza, cięcie, wróć, jeszcze betonowy kałamarz na grobie poety. Dziewczyna ma oczy Emmy Bovary i telefon na kartę. Właśnie kupiła nową i wstukuje kod. Jej przyjaciółka przegląda gazetę. No proszę, powiada po chwili, na rynku będą topić ironiczne książki. Chłopiec zostawia bosak przy barze, przeciska się przez hanzeatycki tłum, potrąca i jest potrącany, spotyka nauczyciela, przeprasza, spotyka kolegę z wojska, odmawia, staje przy ich stoliku. Czy masz psa? Emma podnosi głowę, patrzy mu w oczy, nie uśmiecha się. Miałam.
Kelnerstwo ma puste oczy, bo miasto ma puste oczy, a nie twoje. Pieniądz jest wyskokowy, mróz idzie mi do głowy w cieple. Co było, ale nie jest, miasto zagląda w rejestr, jego prawo. Szklaneczka i talerzyk, trzeba żyć, żeby przeżyć słońce. Kiedy zamykasz oczy, miasto ma puste oczy, bo nie twoje. Jak utrzymują wiarygodne źródła, to urokliwy zakątek. Ja jestem urokliwym zakątkiem, ty jesteś urokliwym zakątkiem, a mieszkamy w piasku. Serduszko puka, wrona kracze. Czegoś nie dosłyszałeś, zmieraczku? Bateria szkodzi, jeśli się ją połknie. Podobno przydarzyło się to pewnej storni innym razem. Dziś obserwuję kwiatek na obrazku, owocowe synody, plena byłych liści, niskie ukłony w repertuarze w barze. To musi być fragment boi, zrelaksowany jak ćma pod miotłą, albo pomada równości na szczerym monidle. Humbak jest rzadszy niż gnejs i dość na tym, bo szlagwort chce spać. Pewna ilość życia. Miasto wygląda jak stos suwenirów. Kupić tu nieruchomość to wziąć życie za rogi. Wypleniliśmy czeki, polecenie zapłaty święci wielkie dni. Środki przekazu wizualizują wzrost. Spojrzyj łaskawie. Tak się racjonalnie administruje procesem wydatków publicznych oraz uruchamia lukratywne zasoby krytyki społecznej. X zwymiotował na panterkę, Y zwymiotował na pantarkę, Z zwymiotował na partnerkę. Nakląć, nafukać, nałajać, akumulując i artykułując, słysząc głosy. Feel like having some wine? Płaszczyk, taki dotąd, biały, znika razem z głosem, który go wystawił. Głosu się nie widziało, bo się patrzyło w ziemię, jakby się miało zobaczyć co najmniej krew i kamień. Płaszczyk, taki dotąd, finalnie sparcieje i pójdzie na szmaty. Ulica krótka, pusta, następna ulica, jeszcze jedna ulica, to już koniec miasta.
Trap. Wyjąwszy sny bez smaku sezon jak co roku, trymer zdejmie szadź. Tak się nigdy nie mówi. Jeśli osad zagniwa, należy go często usuwać. Osad nie może zbyt długo leżeć w osadnikach, gdyż zagniwa, osiąga powierzchnię i dąży do ścieków. Toporne paronomazje, wesołe popioły, whisky z sodalicją i lampki na wierzbie, niedziela jak pusty basen, Tangier Outlet Mall. Przedostatni kawałek nazywa się Rimbaud w przemyśle. Do butelki po mleku wkładamy 666 róż. A ostatni kawałek nazywa się Battery Park. Dobrze widzieć, ale to się ukróci. Wielka mi wiosna, porozwieszane litery nad śniegiem. Legendarny konduktor trawersuje nasyp. Rzecz oznaczona co do tożsamości różni się od rzeczy oznaczonej co do rodzaju, gatunku, spięcie w ciało. Grunt spod stóp idzie w niebo, ewersyjne niebo i huk świateł, żeby stłumić tło. La, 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 la. W imię zasad. Znajome twarze w witrynie cepelii, kiedy wychodzę z psami. Co było do przywidzenia, przywidziało się. Persewerują podkłady. Kit, fant, trap. Wielkie dzięki.